Cześć, jestem Tomek. Operacja zastawki serca nie musi być końcem życia. Ja jestem przykładem na to, że po takiej operacji można żyć lepiej, pełniej, choć trochę bardziej mechanicznie. Mam 48 lat. Od 8 lat żyję z wszczepioną mechaniczną zastawką aortalną serca. Podczas jednej operacji miałem jednocześnie wstawioną protezę aorty wstępującej. Miałem na niej tętniaka, takiego 5-6 centymetrowego, który groził pęknięciem w każdej chwili. Do 39 roku życia żyłem w przeświadczeniu, że jestem w pełni zdrowym człowiekiem. No i wtedy okazało się, że mam pewną wadę fabryczną. Otóż zastawka aortalna w moim sercu miała dwa płatki. Była podzielona mniej więcej na pół, gdzie w prawidłowej swojej budowie powinna być zbliżona do logo Mercedesa, mieć trzy płatki. Wtedy funkcjonuje najlepiej. Z tego powodu też dorobiłem się tętniaka aorty, jeszcze powiększyła mi się lewa komora serca. Cóż, trzeba było z tym żyć. 24 czerwca 2016 roku przeszedłem operację w Szpitalu Uniwersyteckim w Białymstoku na oddziale kardiochirurgii. Prowadzącym operację był doktor nauk medycznych Krzysztof Matlak, któremu to bardzo chciałbym podziękować, jak również wszystkim osobom, które uczestniczyły przy tej operacji, że dostałem kolejne życie. No, trochę mechaniczne życie, ale biorę w ciemno to, co jest. Chciałbym powiedzieć Wam, że w moim przypadku posiadanie zastawki aortalnej, mechanicznej zastawki aortalnej serca niczym nie przeszkadza. Żyję pełnią życia, na ile jest to oczywiście możliwe. Mam wspaniałą rodzinę, cudowną żonę, która troszczy się o nas wszystkich, trzy wspaniałe córki, z czego najmłodsza ma dopiero 6 lat. Tak, tak, dobrze kombinujecie. Zastawka w niczym nie przeszkadza. Można żyć nadal pełnią życia.
Mamy psa, mamy dom, który cały czas wykańczamy. Zresztą przy domu cały czas jest bardzo dużo pracy. Od 16 lat, no z przerwą oczywiście na operację i na rehabilitację, pracuję w jednej firmie. Pracuję ciężko. Jedną z części wykonywanych obowiązków przeze mnie są wyjazdy, wyjazdy zagraniczne. Zjeździłem prawie całe Niemcy, Austrię, Belgię. Robię rocznie około 30 tysięcy kilometrów. Zastawka nie przeszkadza mi w normalnym funkcjonowaniu, w wykonywaniu wszystkich prac domowych. Sprzątam, gotuję, bawię się z dziećmi, mogę chodzić po schodach, jeździć rowerem, chodzić na spacery. Jesteśmy akurat na etapie wykańczania domu, więc również prace budowlane nie są mi obce. Jednak parę rzeczy zmieniło się w moim życiu po operacji. To, jak wygląda moja codzienność, co muszę dodatkowo robić, opowiem Wam w kolejnym filmie. Opowiem Wam również o swoich przygotowaniach do operacji. Opowiem Wam, jak z mojej perspektywy wyglądała operacja i w jaki sposób dochodziłem do siebie po tym, jak wyglądała moja rehabilitacja i ile trwała. Jeżeli Was to interesuje, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków ze mną. Zasubskrybujcie mój kanał i rączka w górę.